Witam Państwa, Marcin Janowski z Bydgoszczy. Proszę Państwa, tak na wstępie, siedemset złotych na każde dziecko, a nie pięćset złotych. siedemset złotych na każde dziecko, na dzień dobry, a nie pięćset złotych. Z tą różnicą, że nie w postaci pięćset złotych, tak jak jest teraz, w postaci żywej gotówki, forsy, szmalu, który może być wydawany do zagranicznych marketów, czy po prostu do zagranicznych monopolistów i ta, ta nasza krwawica jest pompowana z naszego kraju za granicę do praktycznie naszej konkurencji, która jest bardziej dla nas wroga jak pożyteczna, tylko w takich właśnie alternatywnych instrumentach benefitowych, zamiast po prostu żywej gotówki, zamiast żywego szmalu, to by były właśnie tego typu yy, zastosowany alternatywny system benefitowy w formie uporządkowanych i powiązanych wzajemnie pięciu benefitowych narzędzi nabywczych, a więc bony towarowe, bony towarowo-usługowe, talony towarowo-usługowe, talony towarowe, tu są systemy lojalnościowe, tak zwane żetony, tu są systemy kontrolne, czyli tak zwane T Z-ki i R T Z-y, tak zwany system recyklingowy, no bardzo mocno przykładający się właśnie do ochrony środowiska. Całokształt nie dość, że byłby <clears throat> korzystny dla naszego kraju, dlatego żeby w pełni omijał zagraniczne markety i różnego rodzaju zagraniczne korporacje, nie pompowałby po prostu tych benefitowych dodatków do zagranicznych korporacji, to jeszcze dodatkowo by bardzo wspomagał ochronę środowiska poprzez właśnie wdrażanie opakowań zwrotnych i odzieży zwrotnej, znaczy odzieży zwrotnej. Beneficjent przy, przy dokonywaniu realizacji tych talonów, czyli po prostu przy kupowaniu towarów, rozliczałby się potem z tych towarów, zwracając się do punktów recyklingowych, z których punktów recyklingowych dostawałby te tak zwane R T Z-y. Zwracałby do tych punktów recyklingowych wielokrotnego użytku opakowania właśnie do produktów spożywczych, opakowania szklane oczywiście, no i zużytą odzież, na których wszystkich tych produktach byłyby zabezpieczenia w formie właśnie takich odpowiednio wszytych czy wgrzanych kodów kreskowych, które gwarantowałyby, że ten beneficjent faktycznie te bony nie zdefraudował, czy te talony nie zdefraudował, tylko faktycznie dokonał za nich konkretnych zakupów tych, których ustawodawca chce, czyli Kupił za nie artykuły dla dzieci, kupił tam książki, oczywiście żywność, odzież, jakieś leki, ewentualnie jakiś sprzęt, czy tam jakieś asortymenty rehabilitacyjne. Jeżeli miałby jakieś chore dzieci, to wtedy jeszcze mo- można byłoby podwyższyć mu tą stawkę tych benefitów, czyli nie tam siedemset na dziecko, tylko nawet dziewięćset na dziecko, od pierwszego dziecka włącznie. Ale gwarantowałoby to, żeby to nie szło do zagranicznych marketów, tylko szłoby to do wszelkiego rodzaju polskich instytucji i polskich sklepów, polskich hal targowo-usługowych, a więc krążyłoby to w naszym zamkniętym obiegu ekonomicznym, ekonomiczno-gospodarczym, a więc w pełni funkcjonowałoby to w obiegu, w obiegu naszych lokalnych rynków, w obiegu naszych regionalnych rynków krajowych. Tu jeszcze dodatkowo taki element promocyjny, czyli promujący tam produkty przemysłowe, polskie produkty przemysłowe, no i produkty spożywcze. Postaram się to Państwu teraz przedstawić w postaci obiegu tych instrumentów. O, tu krótko budowa tych talonów towarowych. To jest talon towarowy, to jest talon towarowo-usługowy. Talon towarowo, towarowy miałby dodatkowo z tyłu taką T T Z-kę. To był ten element kontrolny, który byłby odrywany i z tego potem beneficjent w kolejnym miesiącu by się rozliczał, tak żeby uwiarygodnić przepływ te, tych benefitów, że faktycznie nie zostały zdefraudowane na gorzałe i papierochy, tylko że faktycznie poszły na takie, a nie inne produkty. Na tych T T Z-kach z drugiej strony byłyby nanoszone nadrukowywane kody kreskowe w punktach sprzedaży lub pieczątki z podpisem. Tu T T U Z-ki, czyli talon towarowo-usługowy. Do, dodatkowo oprócz tego jak talon towarowy, który by był przeznaczony do zakupu właśnie artykułów spożywczych, przemysłowych i tak dalej, na użytek właśnie yy, na użytek yy, dzieci i na użytek właśnie rodziny, to ten to talon towarowo-usługowy jeszcze dodatkowo by zagwarantował, umożliwiał realizowanie usług, czyli dentysta, jakieś tam zabiegi medyczne, jakiś basen i tak dalej, i tak dalej, wszelkiego rodzaju jakieś usługi medyczne związane właśnie z jakąś ewentualną rehabilitacją dzieci i tak dalej. No, szeroko rozumianymi usługami, oczywiście nie agencji towarzyskiej, tylko w placówkach jakichś państwowych, czy w placówkach polskich, polskich państwów, placówkach też i prywatnych, ale w polskich placówkach, nie żadnych zagranicznych korporacjach, które by umożliwiały te talony towarowo-usługowe do realizacji właśnie jakichś różnego rodzaju usług yy, właśnie w płaszczyźnie tam leczenia, rehabilitacji, utrzymywania zdrowia yy, rodziny i dzieci. Nie? I tak zwany element kontrolny T T U Z, który by był właśnie oznakowany jakimś nadrukiem, pieczątką, podpisem, w zależności od jakiej, jaką tam technologią by dysponował sprzedawca tych usług, który by się chciał w ten system wpiąć, zyskując oczywiście tym masę klientów, bo zaznaczam, pięćset plus na ten moment pochłania około cztery i pół miliarda rocznie. Nie? To troszeczkę pieniędzy jest. I połowa z tego ponad idzie do zagranicznych marketów, a to idzie za granicę W E C. Czyli nie dość, że pompuje nas pieniędzy, to jeszcze wzmacnia naszego, można powiedzieć, rywala. Tu są właśnie te instrumenty kontrolne już tak oddzielnie pokazane. To są te T T U Z-ki i T T Z-ki. I tu są te R T Z-y, o których mówiłem, to były ten element recyklingowy. A więc opakowania zwrotne, które by się zakupywało, yy, zakupowało właśnie w ramach tych benefitów, yy, talonów towarowych i talonów towarowo-usługowych. Znaczy talony towarowe konkretnie były na towary, a towarowo-usługowe na towary i usługi, obejmujące ogólnie w tych pakietach benefitowych. Yy, a R T Z-y to byłyby pozyskiwane za rozliczanie się z tych opakowań zwrotnych, które uprzednio za te talony kupiliśmy. Można byłoby pozyskać dodatkowe jeszcze R T Z-y, po prostu z, z, oddając do punktów recyklingowych dodatkowe surowce wtórne. To byłoby dosłownie takie promowanie i zachęcanie ludzi do recyklingu, do, do, do sprzątania, do, do po prostu dbania o nasze środowisko. To by faktycznie motywowało, bo tutaj byłby jakiś nominał odpowiednik pięćdziesiąt złotych. I faktycznie y, te opakowania zwrotne, które by tam były oddawane, plus jakieś jeszcze inne surowce wtórne, byłyby odpowiednio tam wyliczane z jakimś tam korzystnym przelicznikiem, żeby tym wszystkim benefitom opłacało się takimi rzeczami dodatkowo zajmować. Tu są bony. Bony towarowe byłyby jako elementem dodanym, bonusowym, takim ekstra dodanym elementem w nagrodę właśnie jakby beneficjent oprócz rozliczenia się tych podstawowych elementów kontrolnych jeszcze dodatkowo tych R T Z-ów tam nazbierał, to wtedy by dostawał właśnie te bony towarowe z urzędu gminy, nie? Bon towarowy praktycznie już by funkcjonował jak zwykła gotówka, można byłoby ewentualnie za nią właśnie nabyć jakieś tam, powiedzmy już, jakieś asortymenty tytoniowe czy jakieś alkoholowe, niskoprocentowe, a te bony towarowo-usługowe by idealnie się sprawdzały do, do opłacania różnego rodzaju rozrywek na wakacjach, jakieś tam parki rozrywki i tak dalej. Z drugiej strony tutaj mamy też odrywane żetony towarowe i żetony towarowo-usługowe, czyli generalnie to był taki element lojalnościowy przy tych i bonach towarowych, i bonach towarowo-usługowych. Generalnie y, tym systemem lojalnościowym chciałoby się niejako spowodować, żeby beneficjent, który by dodatkowe te bonusy dostawał w postaci już tych bonów ekstra, ponad te siedemset na dziecko, to jeszcze by to dostawał, jakby tam się, jak ktoś mówi, dobrze sprawował, to y, motywowałoby, żeby no nie wydawał jednak tam gdzieś tak bezmyślnie tych bonów, tylko jednak gdzieś do jakichś tam pobliskiego swojego rynku regionalnego, w jakimś swoim obszarze regionalnym, żeby po prostu sobie gromadzić te żetony towarowe jako, jako bonusy rabatowe. Potem wracając z powrotem do tej, do tej, do tej hali na przykład targowo-usługowej, polskiej hali targowo-usługowej, mając z tej placówki tam pieczątki czy tam kod dodatkowy kreskowy nadrukowany, no to go upoważnia do jeszcze dodatkowych rabatów, nie? Z chwilą, kiedy by je gdzieś tam wydał zupełnie w jakimś tam dalekim miejscu od miejsca zamieszkania, no to już by potem być może nigdy do tego sklepu nie wrócił, żeby się upomnieć, że tam dokonał zakupy i w związku z tym dokonując kolejne zakupy, to go już by obligowało jako system lojalnościowy do jakichś zniżek, nie? A więc no to by to troszeczkę motywowało, że rób zakupy mniej więcej w obszarze swojego zamieszkania. No a jak już jesteś gdzieś na wczasach, to też w miarę w obrębie tam swojej kwatery, gdzie jesteś za, zameldowany i tak dalej, nie? Taki po prostu typowy system lojalnościowy. I tu właśnie jest pokazany ten system zabezpieczeń w postaci pieczątek lub jakichś tam dodatkowych nadruków yy, kodów kreskowych. Nie? To są właśnie te żetony, jako właśnie ten system, yy, yy, system lojalnościowy. Tu jest żeton towarowy, a to jest żeton towarowo-usługowy. Typowy system lojalnościowy, motywujący do powtarzalności zakupów powtarzalnych yy, w, gdzieś w miejscach blisko mojego zamieszkania, ewentualnie blisko mojego pobytu. Klient czy beneficjent, nie robiąc tego typu zakupów, no to sam byłby stratny. Kupony rabatowe, proszę Państwa. No to jest typowa już tutaj kwestia rabatu. Różnego rodzaju rabaty na rynkach regionalnych i rynkach lokalnych, sezonowe na jakieś owoce, warzywa, na inne jakieś produkty, tu jakieś tam kupony promocyjne na jakieś produkty przemysłowe, krajowe produkty przemysłowe i tak dalej. A więc taki system promocyjno-rabatowy. Tego akurat nie muszę objaśniać, bo to jest tam wszystkim nam znane. I tu jest, proszę Państwa, dość taki istotny element, a więc przepływ tych talonów towarowych. To jest dom, tu jest urząd gminy, tu jest punkt recyklingowy, tu jest fabryka, która już finalnie wykonuje jakieś produkty do miejskiej hali targowo-usługowej. To jest miejska hala targowo-usługowa, to jest fabryka. I tu są też jakieś y, przetwórcze, prze, y, punkt przetwórstwa, który pozyskuje częściowe surowce od punktu skupu i je przetwarza też na jakieś już y, opakowania czy jakieś półprodukty do tej fabryki, gdzie tam już finalnie się wytwarza produkty do hali, y, które się już oddaje do tej hali targowo-usługowej. A więc jak widzicie Państwo, Całkowicie jest obieg na rynku regionalnym, czy tam rynku lokalnym. Nie ma tu ingerencji jakichś zewnętrznych kapitałów, zewnętrznych monopolistów, którzy wysysają pieniądze i walą gdzieś je poza ten obszar. Czyli tak jak jest na przykład teraz, to dom dostaje pięćset plus z urzędu gminy, idzie do Kauflanda, robi zakupy i praktycznie tam pięćdziesiąt procent czy tam czterdzieści procent z tego zysku, jakie Kaufland bierze z tych towarów, wali na zachód tam do centrali w Niemczech na przykład. Nie? I w związku z tym y, tego typu system omija te wszystkie właśnie zagraniczne y, pompy naszych pieniędzy, zagranicznych tych, y, zagranicznych te korporacje, zagranicznych tych monopolistów, co strasznie wypompowuje nasz rynek. Jeszcze raz podkreślam, na samo pięćset plus aktualnie idzie około cztery i pół miliarda rocznie. Śmiem wątpić, że połowa z tych pieniędzy trafia do marketów, może nawet ponad połowa, i z tego ćwierć z całego tego cztery i pół miliarda to jest żywy zysk, który te zagraniczne korporacje i markety pompują za granicę, a więc około miliarda jesteśmy okradani rok w rok przez zagraniczne korporacje i markety. A więc jest się o co bić. Tu już jest bez tam w uproszczeniu. Aha, no jeszcze Państwu przedstawię. A więc tak, talony towarowe idą do domu w tym moim układzie benefitowym. Konsul, czy beneficjent idzie do hali polskiej hali targowo-usługowej, dokonuje zakupów, w, wraca z tymi zakupowa-, za, zakupami w towarach, w opakowaniach zwrotnych. Opakowania zwrotne zanosi do punktu recyklingowego, z punktu recyklingowego dostaje recyklingowe talony zwrotne i z takim pakietem, z tymi recyklingowymi talonami zwrotnymi i z talonami towarowymi zwrotnymi, czyli z tymi, co tam Państwu pokazywałem, z tymi zielonymi końcówkami oderwanymi od tego talonu towarowego i z tymi czerwonymi R T Z-ami, z powrotem udaje się do urzędu gminy. Jeszcze jest taki jeden aspekt. Jeżeli beneficjent dodatkowo jeszcze do punktu recyklingowego zaniesie jakieś surowce wtórne, to dostaje dodatkowe jeszcze R T Z-y po bardzo korzystnych kursach. Te punkty, te, te, za te, za te surowce wtórne dostaje te R T Z-y i z całym tym pakietem R T Z-ów i, i tych talonów towarowych zwrotnych idzie do urzędu gminy. Z urzędu gminy z powrotem dostaje właśnie te talony towarowe. Jeżeli ma ponad normę tych R T Z-ów, to jeszcze dodatkowo dostaje bony towarowe. I I ponownie dokonuje tu zakupów i kółko się zamyka. Hala targowa, polska hala targowa, targowo-usługowa, po uzyskaniu tam tych talonów towarowych idzie z nimi do urzędu, wymienia te talony towarowe w urzędzie gminy na złotówki, na pieniądze. I tymi pieniędzmi dokonuje z fabryki już normalnych zakupów tych znowu towarów, żeby towarów tych benefitowych na kolejne zakupy tych beneficjentów. Tu jeszcze dodatkowo widzimy obieg surowców wtórnych, czyli oprócz opakowań zwrotnych jeszcze może dodatkowo beneficjent zanosić surowce wtórne. Surowce wtórne ten punkt recyklingowy pozyskuje za darmo, to jest właśnie jego możliwość utrzymywania się, tak żeby nie, nie, nie generował takich dodatkowych kosztów dla urzędu gminy. I za te surowce wtórne, ewentualnie za te opakowania zwrotne i surowce wtórne, które oddaje do fabryki i tu surowce wtórne do przetwórstwa surowców wtórnych, za to pozyskuje właśnie pieniądze. Z tego tytułu się on utrzymuje. To jest jego punkt, to jest jego, to jest jego utrzymanie. Fabryka też oczywiście już na przetworu, przetwórstwa przetwarzająca surowce wtórne, też już jakieś tam produkty, opakowania, czy tam inne odzież, czy coś przesyła do tej fabryki, na przykład, no nie wiem, gdzie ogólnie już przetwarza te pół, półfabrykaty na, na finalne produkty, to idzie znowu do tej polskiej hali targowo-usługowej i tak jak Państwo widzą, jest pełen obieg zamknięty produkcji, recyklingu, yy, przetwórstwa tego, tych recyklingowanych yy, różnego rodzaju surowców, finalnej fabryki, która tworzy już konkretne produkty, produktów już, które idą do konsumpcji, do konsumenta. Urząd Gminy kontroluje. Oczywiście Urząd Gminy, jak Państwo widzą, dostaje jakieś tam talony, a w zamian za to wydaje pieniądze. No tu jest właśnie ten koszt, ale i tak zapewnia taki obieg tutaj pracy wokół, plus jeszcze odzyskiwanie surowców wtórnych, że finalnie nie ma żadnej stąd pompowania kapitału za granicę, a masa ludzi pozyskuje pracę. Ci ludzie wtedy płacą podatki i tak dalej, i tak dalej, i to w jakiejś tam konkretnej formie, wymiernej, dużej formie finansowej wraca do urzędu gminy. A więc w związku z tym można dać więcej jak pięćset plus, można dać siedemset plus na jedno dziecko, a i tak wszyscy będą zadowoleni. No, tu już jest bez tej przetwórstwa tworzyw sztucznych, ten sam układ, tylko bez przetwórstwa tworzyw sztucznych. Tu już dodatkowo z bonami towarowymi, jakby na przykład same surowce wtórne, to właśnie dostaje bony towarowe, no to już nie będę aż tego tak, po prostu zamiast talonów towarowych są bony towarowe, jak dodatkowo jeszcze beneficjent chce sobie dorobić i tych R T Z-ów nazbierać. Wtedy z samymi R T Z-ami idzie do urzędu gminy, I te R T Z-y są dosłownie traktowane prawie jak gotówka. W zamian za to y, dostaje bony towarowe, które dosłownie działają praktycznie jak gotówka. Z tymi bonami towarowymi dodatkowo idzie do tej hali targowo-usługowej i tam robi sobie jeszcze dodatkowe. To jest to, co Państwu mówiłem, że można sobie dorobić i do tego siedemset plus można dobić tam do dziewięćset plus na dzieciaka i więcej, w zależności ile beneficjent dodatkowo jeszcze tych surowców wtórnych na, na ściąga do tych punktów recyklingowych i stamtąd pozyska tych R T Z-ów, czyli tych recyklingowych talonów zwrotnych. No i tu jest sam przepływ bonów towarowych i tu jest pokazany przepływ już talonów towarowych, tylko samych talonów towarowych. Idzie beneficjent do tej miejskiej hali, kupuje towar, talony towarowe idą do sprzedawcy, tutaj beneficjent bierze towar, sprzedawca odrywa te właśnie T T Z-ki jako ten element kontrolny, wydając też towar i podbijając te T T Z-ki. Tu macie Państwo jeden, dwa, trzy, cztery, nie? To jest czwarty. Tu podbija te T T Z-ki, tam je odpowiednio przypieczętowuje, podpisuje albo nadrukowuje w jakiejś tam specjalnej kasie fiskalnej kod kreskowy i ten element idzie do klienta, to idzie do sprzedającego. Tu sprzedający z tym asortymentem, T T Z-kami i z tym towarem idzie do, do siebie, do konsumpcji, że tak powiem, tego produktu, produktów. To jest już y, dla sprzedającego. Konsumpcja towarów, udanie się z y, opakowaniami zwrotnymi do punktu recyklingowego, wymiana w punkcie recyklingowym opakowań zwrotnych na R T Z, na to czerwone, co Państwu mówiłem. Jeżeli dodatkowo jeszcze jakieś surowce wtórne przyniesie, to dostaje więcej tych R T Z-ów. I z tymi T T Z-kami, yy, tu klient idzie z R T Z-em już z punktu zwrotnego, z punktu recyklingowego do domu i tu punkt recyklingowy za darmo pozyskuje te opakowania zwrotne, opakowania zwrotne wielokrotnego użytku szklane, które by stanowiły normalny towar. I yy, klient, yy, beneficjent właśnie te T T Z-y i te recyklingowe towary, recyklingowe talony zwrotne, yy, udaje się z nimi do urzędu gminy i to wymienia właśnie na te z powrotem no, kolejne te talony towarowe. I w przypadku tam jeszcze pełnego wywiązania się z paragonów i tak dalej, może doda-, dodatkowo dostać, dostać właśnie jakieś kupony rabatowe. Tu jeszcze tak założyłem teoretycznie w przypadku żadnego udokumentowania, czyli jest podejrzenie, że klient mógł tam, beneficjent mógł zdefraudować część tych talonów towarowych, na przykład na, na alkohol i, i tytoń, no to Jakąś ewentualną karą byłoby wydanie w kolejnym miesiącu trochę mniejszej ilości talonów towarowych. No, to jest jeszcze kwestia dyskusyjna. No tu założyłem, że minimum do tego punktu kontrolnego to musi mieć przynajmniej ten jeden jakiś R T Z i te tam T T Z-ki, żeby dostać ten minimalny podstawowy pakiet, nie? To jest taki jakby trochę karny pakiet, jak, jak jest podejrzenie, że beneficjent no jakiś tam kręci lody na lewo i po prostu defrauduje talony na, na alkohol i papierosy. A tu już jest y, pokazane, jak beneficjent dodatkowo jeszcze wywiązuje się w pełni, ma wszystkie paragony i tak dalej i dodatkowo jeszcze przynosi dodatkowe R T Z-y, czyli te, te recyklingowe talony zwrotne za różnego rodzaju surowce wtórne i dodatkowo wtedy zaczyna dostawać oprócz tej podstawowego pakietu jeszcze pakiet rozszerzony w postaci właśnie tych bonów. To jest konkretnym dodatkowym szmalem. No i tu w zależności ile tych dodatkowych R T Z-ów przyniesie, tyle ma jeszcze dodatkowego pakietu. Tu już są tylko takie, tu już nawet może przynosić same R T Z-y dodatkowo, jeżeli ma tyle czasu, czyli dorabiać sobie po prostu w ten sposób, że przynosi do punktu skupu te surowce wtórne, za to dostaje R T Z-y, z tym idzie do urzędu gminy i urząd gminy za to mu wydaje te dodatkowe bony jeszcze, czyli może sobie po prostu za to jeszcze tam konkretnie dorobić. Tak wyglądają więc opakowania zwrotne z zabezpieczeniami, właśnie tymi kodami kreskowymi, które by były odpowiednio tam jakoś wtopione. To były opakowania wielokrotnego użytku, które by właśnie były konkretnym towarem. Te wszystkie recyklingowe punkty by dostawały ten towar za darmo i to by właśnie gwarantowało utrzymywanie tych punktów recyklingowych. To akurat y, zabezpieczenia na odzieży, a tam były za, zabezpieczenia na y, opakowaniach spożywczych. No proszę Państwa, to by było mniej więcej wszystko tak y, oględnie przedstawione, ale, ale starałem się możliwie jak największym skrócie y, odnośnie właśnie całego tego systemu benefitowego y, w zamian za te pięćset plus, jakie mamy aktualnie. Y, Zachęcam do y, przemyśleń, zachęcam do komentarzy. Oczywiście y, jakieś tam złośliwe komentarze czy coś, to z góry mówię, że będę usuwał. Y, Uważam, że tak jak mówię w poprzednich filmach, że czas naprawdę zacząć modyfikować tę naszą gospodarkę i robić taką alternatywną, żeby nie dać się tak ssać przez te zagraniczne monopole i zagraniczne korporacje, bo w przeciwnym wypadku, tak to pokazałem w poprzednich filmach, grozi nam totalne niewolnictwo i zabory, czy, czy no nic ciekawego w każdym razie. A więc za poświęcony czas i uwagę dziękuję. Zapraszam do obejrzenia, do obejrzenia kolejnych filmów. No, do usłyszenia Państwu.